Siemanko, ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku ze zdrapek. Dzisiaj jesteśmy w hotelu i będziemy drapali zdrapki. Nas jest dzisiaj dużo, bo jest nas 8 osób, dlatego jest 8 zdrapek, każda po 2 zł. Zobaczymy, czy ktoś wygra. Jeśli ktoś wygra, to super. Okej, dobra. Zaczniemy od Uli, która właśnie powiadomiła się tym dźwiękiem SMS-a i będzie drapała.
SMS-em. Cześć, siemanko, Ulaśka z tej strony, drapię jedną.
Tak, standardowo.
Dobra.
Ja jestem dzisiaj pan kamerzysta, bez statywu niestety.
Operatorem.
Tak.
Dobra, mamy 14 i 23.
Prawą? Dobrze, prawą. Nie wiem kiedy
22.
No.
18. 16. 24. 12. Nie!
Czyli Ula standardowo nic nie wygrała.
Nic nowego!
No to hop siup z tym.
Ty też drapiesz?
Dobra, kolejna zdrapka.
Chodź.
Przedstaw się nam.
Gabi?
Jaka Gabi?
Znajoma.
Dobra. Czyja znajoma? Jaka rola w społeczeństwie?
Towarzyska.
Cycki, najpierw wygrywające. Cycki tego towarzystwa. 12 i 25.
A co trzeba zrobić, żeby wygrać?
Tą samą liczbę, co jest wygrywających.
Jest! Wygrałaś 2 złote!
Jej!
Dalej!
Brawo!
Dalej!
Gdzie konfetti?
O, czekaj, gdzie jest konfetti?
Tutaj, za tobą.
Mamy konfetti dla wygranej.
Jest 2 złote, moi drodzy!
No.
2 złote.
Importujemy to To
Aż.
Wróciło się.
już nie jesteśmy aż tak na minusie.
Tak. Jedna się zwróciła.
Dobra. Ładnie. Także teraz będzie...
Jeszcze jedna dziewczyna.
Lu.
Dziewczyny? Dobra.
Dziewczyny najpierw.
Także okej. Także dziewczyny, nie macaj mnie po pupie. Dobra, chodź, chodź.
Ej!
Jak to się... Co?
Najpierw drapiesz te dwie tutaj.
Jezus Maria.
Każdy ma.
Tak, mamy tutaj Lou.
Tak.
22 i 13.
Lou możecie znać z kanału LJ'a.
Tak.
I ma dziwną taktykę.
Którego możecie znać z kanału Verteza.
Ja nie wiem.
Ma drugi kanał LJ.
14, 30.
Nie musisz tak ładnie drapać, wystarczy, żeby liczby było jakoś w miarę widać.
No to ja... To nie jest ładnie.
Dokładnie, trafisz.
Bo ja nie widzę tych liczb, jestem ślepa, okej?
Pokażę, że rodzina LJ.
Dobra. Wygrałaś nic.
Brawo, brawo!
Brawo!
Yeah!
Dobra, to do śmieci.
No chciałem, żeby piątkę musiała
Okej, kolejna osoba, Świątek, chodź tutaj.
Dobra, to idę ja.
Świątek z kanału i Świątek.
Witam, Swiatek 6. Świątek i Świątek.
Tak, zobaczymy, co Świątek nam tutaj wygra.
Świątek.
29 i 14.
Dobra, takie liczby wygrywające.
30 oczywiście nic. 19 prawie.
Do zniszczy.
Minus 10. 15.
16.
16 oczywiście, bo jak żeby inaczej.
Uczysz się liczyć 29 ile?
29, je? O!
Ile? 2
2 złote.
2 złote!
złote!
Aaaa!
Brawo!
Pięknie.
I 28, 5, no. Koniec, ale jest i 2.
Jest, jest.
To na razie tylko świątki, no to najlepsze.
Tak, świątki wygrywają póki co hajsy. Okej, konfetti się posypało. Teraz kolejna osoba, LJay.
J.
Czekaj, kurde, bo ja to rozniosę, nie?
Dobra, LJay dajesz. Drap to, mistrzu.
Siemaneczko, siemaneczko.
Ula, odpalisz tą lampkę? O.
Drypuj tu, drypuj.
Wygrywałem.
23 i 14. Znowu jest 14 w zdrapce.
Dobra, będzie wygrana, mówię ci, będzie wygrana.
Szukaj tego.
Szukaj mnie, gdzie jesteś? Kurna.
23 i 14, 22 i 13.
Co wygrałeś?
No.
Nic?
Wielkie gunwo.
Buuu!
No cóż, no.
Mówiłem, że zniszczę.
Się przykleiło trochę.
Tak. Dobra, kolejna osoba, Veron.
Dzień dobry.
Proszę bardzo, zdrapka dla pana.
Dzień dobry, przedstaw się.
Dzień dobry, jestem VeronWhite. Będę dzisiaj zdrapał zdrapki.
Będę dzisiaj zdrapał zdrapki.
Będę próbował się rozdziewiczać wygraną.
Super.
Może coś wygram. Będziemy sprawdzać pierwszą cyfrę. Pierwsza cyfra jak 11, druga cyfra jak 22.
Aż się zanudziły, już wszyscy wyszli.
Dobra, weź mów normalnie.
Zdrapka. I uwaga, i jest na dzień dobry 20.
2 złote!
2 złote!
Uuu!
Konfetti!
Ej, konfetti nam się skończyło.
No to nie, żeby coś, no to jest jego moneta, więc no ma szansę, no.
Kolejne 26, kolejny 20, następna cyfra
Prawie.
12, bo bardzo blisko, 17 i 27.
Bęben maszyny jest pusty.
Czyli 2.
Jest, 2 złote, uhu!
2 złote!
Czyli widzę, że co druga osoba wygrywa.
Tak,
No.
Ej, to jest nie fair.
youtubery wygrywają.
Musimy coś do Anglii wziąć z powrotem.
Kto tam został jeszcze?
Zniszcz to, zniszcz to.
Bo jestem schylony jak Sasza.
Izak. Izak V2.
Izak V2, dokładnie.
Dobra, kto drapie?
Cosplay Izaka.
Wiciu, cześć, jestem Wiciu.
Wiciu drapie.
23, 27.
23 i 27, dawaj.
27 było na poprzedniej.
18, 13.
Nie.
Czy coś tego będzie? 2, 15,
No na
Co to za product placement tam?
15.
Z prawej strony był.
Nie ma lokowania, 26 i może jeszcze jednak blisko.
Nie.
No co drugie, no i jeszcze została dla Verteza.
26, 20. No nic.
Dobra, została dla mnie zdrapka.
Czy da radę zadrapać?
Czy dam radę? Ktoś mi musi trzymać zdrapkę. Dobra, uwaga. Jedną ręką.
Na bogato.
Jednoręki bandyta.
To powinieneś wygrać, bo co dwie wygrane więcej.
19 i 25. Sorry, trochę mi uciekła ręka, jeszcze raz tutaj ostro złapię, żeby było dobrze, okej.
Zniszczysz to, zniszczysz to, mówię.
28. 25 jest!
No i...
B, T,
2
2 złote!
B, T, T.
złote! Ale nie mamy już
Woo!
Ty patrz,
konfetti.
Nie masz.
faktycznie to druga osoba, nie?
No, co druga osoba, nie?
To jest ustawione, kurde.
24.
A ktoś tasował to w ogóle?
11.
18 i 30, czyli 2 złote weszło.
2 złote.
Sorry, że tak uciekała kamera, ale ja drapałem. Także ile kart mamy wygranych?
4.
4.
4.
Na 8. Czyli dosłownie co druga.
O, 4 na 8.
50.
Czyli w dupę tylko ile?
Co druga.
Pół na pół wygranych.
50%.
No, także.
Także dobra, dziękujemy wam za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie.
Dajcie kciuki. Dawać kciuki.
Tak, tak.
Tyle łapek w górę ma być.
Tyle!
Tyle!
Tyle.
Tyle!
Więcej!
I ode mnie
Tyle!
Razy 50 tysięcy.
tyle.
Razy 4.
50.
Tak, zasubujcie wszystkich, których kanały są w opisie.
A Ula jeszcze bawi.
Dzięki, dzięki. Na razie i cześć. Hej.